W imieniu całej społeczności gimnazjalnej witam na dzisiejszej uroczystości ślubowania klas pierwszych szanowną dyrekcję, panią to, dyrektor Anitę Topór-Mądry.
Witamy także naszych szanownych nauczycieli oraz rodziców, a w sposób szczególny koleżanki i kolegów, którzy są bohaterami tej uroczystości, a od września uczęszczają do gimnazjum z oddziałami integracyjnymi numer piętnaście.
Bardzo serdecznie witam wszystkich zebranych. Szczególnie ciepło witam uczniów klas pierwszych Gimnazjum z oddziałami integracyjnymi numer piętnaście. Od pierwszego września jesteście uczniami naszej szkoły. Zaczynacie kolejny etap waszej edukacji i waszego życia. Cieszę się, że na ten czas wybraliście właśnie naszą szkołę. Ślubowanie powinno być i mam nadzieję, że jest dla was doniosłym wydarzeniem. Składając przyrzeczenie, wkraczacie bowiem w uczniowskie życie pełne praw, ale przede wszystkim pełne obowiązków, z których najważniejszym jest nauka. Drodzy uczniowie klas pierwszych, życzę Wam zatem jak najlepszych ocen, wzorowych zachowań na pierwszym świadectwie w naszym gimnazjum oraz samych dobrych chwil i doświadczeń, które będziecie mogli wspominać całe życie. Wszystkiego dobrego.
Klasy pierwsze do ślubowania.
My, uczniowie klas pierwszych gimnazjum, zebrani na podniosłej uroczystości w obecności dyrekcji szkoły, nauczycieli, naszych rodziców, koleżanek i kolegów. Ślubujemy swoim działaniem, zachowaniem i postawą rozsławiać imię naszej szkoły. Codzienną pracą i nauką przyczyniać się do rozkwitu naszej ojczyzny. Ślubujemy. Uczciwą pracą i nauką służyć prawdzie, sprawiedliwości i pokojowi. Ślubujemy.
Po ślubowaniu.
Magdalena Zawada, Janusz Korczak. Więc spotkał raz na drodze kalekę, dziecko małe, ogromną niedolę i powiedział: zostanę lekarzem, wychowawcą najsłabszych pokoleń. Dzieciom śmiałość darował jak owoc, słowo dobroć wyważył na nowo. I jak one był małym i cichym, żeby szersza stawała się wolność.
Kto to jest dobry człowiek? To ten, który broni przed wszystkim, co zagraża. To ten, który wie. To ten, który umie powiedzieć, że nie wie. Dobry człowiek musiał zaznać wiele zła, aby stać się dobrym człowiekiem.
Dobry człowiek nigdy nie umiera do końca, zawsze coś z niego zostaje. Zostaje dobra pamięć, dobre czyny, zostaje światło, które oświetla naszą przyszłą, zaciemnioną drogę.